Polska przyjęła milion Ukraińców uciekających przed wojną. Ci Ukraińcy dostali od nas świadczenia socjalne, dostęp do państwowej ochrony zdrowia i edukacji w polskich szkołach. Przekazaliśmy Ukrainie pomoc militarną wartą ponad 3 miliardy euro, daliśmy Ukrainie nasze czołgi, transportery i samoloty. I mimo naszego gigantycznego zaangażowania spotkaliśmy się z ogromną niewdzięcznością ze strony ukraińskiej. Ukraina nie chce przeprosić, potępić i nazwać ludobójstwem rzezi wołyńskiej, mordów dokonanych na polskiej ludności cywilnej przez ukraińskich nacjonalistów podczas II wojny światowej. Na Ukrainie kwitnie kult Bandery, zbrodniarza i inicjatora mordów na Polakach. Na polskich ulicach można spotkać mnóstwo młodych Ukraińców, mężczyzn, którzy zamiast bronić swojego kraju, imprezują w Polsce. Nasz rynek został zalany ukraińskimi produktami spożywczymi, a polskie firmy transportowe mierzą się z nieuczciwą konkurencją ze strony ukraińskich przewoźników. Czas najwyższy, by Europa dowiedziała się, jak niewdzięcznym i skorumpowanym państwem jest Ukraina. Zdecydowane nie dla obecności Ukrainy w Unii Europejskiej. Dziękuję.
Thank you, President. This is the first.
Dziękuję, pani przewodnicząca. To pierwsza debata po wakacjach, więc chciałbym zgłosić wniosek. W czasie wakacji pani koalicja wydała miliony z funduszu na odbudowę, na rodzinne interesy posłów, kupno setek jachtów na przykład, czy budowa spa. Te fundusze trafiły na solaria, na pizzerię, na kluby swingersów, organizację imprez techno. Więc jeśli Państwo nie chcą nawet krótkiej debaty na ten temat w tej chwili, to bardzo proszę nie pouczać nas w przyszłości na temat praworządności, na temat gospodarki europejskiej, chyba że Państwo są przekonani, że kluby swingersów to coś, co jest ważne dla konkurencyjności Europy. No, tak czy inaczej, jeśli Państwo tak sądzą, niech to będzie symbolem, że musimy przywrócić w tej chwili zdrowy rozsądek w Europie. Więc proszę o przeprowadzenie debaty na ten temat. Dziękuję panu Jakiemu.
Mr. Halicki, would you like to reply to?
Czy pan poseł Halicki chciałby odpowiedzieć?
I have to answer, but I...
Muszę odpowiedzieć, ale odpowiem po polsku, bo to jest hipokryzja.
Kolega Jaki przed chwilą chciał debaty o pieniądzach wydawanych w Polsce, w polskim samorządach, do polskich firm, dla polskich obywateli. I chcę powiedzieć jedno. Kto ma debatować? Mąż pani Szydło, pani premier Szydło, który te pieniądze i projekty ocenia, Czy pan minister Buda, który nie był w stanie złożyć wniosku, żeby te pieniądze w ogóle do Polski trafiły, bo nie miał zgody prezesa Kaczyńskiego. Żadne euro, pojedyncze euro nie zostało wydane. Natomiast macie pełną, transparentną mapę konkursów, możecie je oceniać. Chciałem powiedzieć, że polska prokuratura w razie czego współpracuje dzisiaj z europejską prokuraturą, a nie tak jak za waszych czasów ukrywano skandale i rzeczywiście kradzione były miliardy.
Okay.
Nigdy w Polsce nie było tak transparentnie jak dzisiaj. A wy wstydźcie się, nie donoście na Polskę i nie wprowadzajcie sabotażu, bo te pieniądze są bardzo potrzebne polskiemu społeczeństwu.
Okay. Dziękuję, dziękuję. Okay, thank you. So for the sake of procedure.
W odpowiedzi na wniosek posła Jakiego, to nie był wniosek EKR-u. Nie jest to odpowiedź na wydarzenia. To był wniosek EKR-u, natomiast wpłynął po przyjęciu. Był to wniosek EKR-u, wpłynął po przyjęciu porządku obrad. Już 34 minuty rozmawiamy. Zasada 164. Po decyzji konferencji przewodniczących i jeżeli doszło do poznania nowych faktów w sprawie tego skandalu, to trzeba zagłosować. Nie chcecie państwo o tym rozmawiać, bo boicie się prawdy. Po konferencji przewodniczących wiele informacji na temat tego skandalu zostało upublicznionych w Polsce. Więc jeżeli państwo chcecie wydawać miliony euro na technoparty, proszę bardzo. Dziękuję bardzo, panie pośle Jaki. Zasada mówi, że jeżeli nie doszło do zmian, wniosek jest uznawany za niedopuszczalny po przyjęciu porządku obrad. Więc przyjmijmy porządek obrad.
Szanowni Państwo, Unia Europejska co roku wydaje miliardy euro na inwestycje. Co roku wydaje ciężkie pieniądze w rozmaitych funduszach. Dodatkowo, ponieważ pieniędzy brakuje, to zadłuża się i ten dług już teraz spłacamy, a będą go spłacać jeszcze nasze dzieci i wnuki. Cały czas będziemy tym obciążeni. I dodatkowo, żeby to wszystko rozruszać, to od lat proponuje centralizację, od lat stara się, żeby większość decyzji była podejmowana w Brukseli, a nie w poszczególnych państwach. No i jaki mamy tego efekt? Przecież nawet raport Draghiego o tym mówił. Europa nie jest konkurencyjna, potrzebuje wielkich inwestycji tak naprawdę, żeby dogonić resztę świata. Nie mamy innowacyjności, to wszystko te decyzje zabiły. I żadnych wniosków z tego nie wyciągnęliście. Proponujecie dalej to samo. Proponujecie, że wydamy tym razem jeszcze więcej i teraz na pewno skończy się to inaczej. No się nie skończy inaczej, dlatego że urzędnik nigdy nie podejmie lepszej decyzji niż przedsiębiorca, niż człowiek. To on wie, co jest lepsze dla niego, to on wie, w jaki sposób pieniądze inwestować, w jaki sposób oszczędzać. Wie to znacznie lepiej niż jakikolwiek, nawet najmądrzejszy urzędnik z Brukseli. Trzeba w końcu uczyć się na błędach i przestać wszystko centralizować. Tworzenie Kolejnych unii, kolejnych raportów nie pomoże. Trzeba w końcu odregulować gospodarkę, trzeba w końcu postawić na to, żeby państwa mogły same zbudować własne rynki kapitałowe i nie przeszkadzać ludziom. Wygoniliście tak naprawdę kapitał z Europy, nic w Europie nie produkujemy, wszystko będziemy musieli importować. Trzeba tym się zająć, a nie mówić o kolejnej harmonizacji. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie pośle.
Szanowna Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo, to już jest kolejna debata dotycząca tego samego problemu i żadnych rozwiązań nie widać. Ten parlament i Komisja Europejska nie są w stanie dostarczyć rozwiązań, które wyjdą naprzeciw oczekiwaniom Europejczyków. Raport Draghiego stwierdza jasno: przegrywamy konkurencję z Chinami, przegrywamy konkurencję ze Stanami Zjednoczonymi, nie jesteśmy konkurencyjni, nie mamy praktycznie żadnych przewag kapitałowych, gospodarczych, wszystkie je utraciliśmy właśnie pod rządami Komisji Europejskiej. I należy dzisiaj uczciwie postawić pytanie, dlaczego tak się dzieje? Dlaczego mimo licznych argumentów i tłumaczenia wam, gdzie jest problem, w biurokracji, w nadregulacji, w socjalizmie tutaj panującym, wy nie chcecie tego zrozumieć? Ponieważ wy, lewico, jesteście źródłem tego problemu. Ciągniecie nasz kontynent, nasze firmy, naszych przedsiębiorców i nasze ojczyzny na dno. Jeżeli tak dalej pójdzie, to Chińczycy i Amerykanie będą tutaj przyjeżdżali na wakacje oglądać skansen pod nazwą Europa.
Dziękuję bardzo, panie pośle.
Szanowni Państwo, internet jest największym w historii cywilizacji obiegiem informacji, dostępu do informacji, do wiedzy. I musi pozostawać wolnym. I dlatego musimy koncentrować się na tym, jak tę wolność obronić i ją pielęgnować. Widzimy różne zagrożenia, jak fragmentacja internetu, jak próby różnego rodzaju dyktatorów, biurokracji, urzędników, zwolenników poprawności politycznej próbują wkraczać w to, co jest domeną wolności. Wolność zawsze stawała się ofiarą dyktatur i różnego rodzaju rewolucji w historii. I dlatego uczestnictwo w IGF-ie, w instytucji, która w forum, które jest niewątpliwie przedmiotem wymiany informacji i poglądów bardzo ciekawym, powinno trwać. Ale my jako Europejczycy musimy sobie zdawać sprawę, że w trakcie różnego rodzaju dyskusji, w trakcie IGF-u Unia Europejska jest również pośmiewiskiem, ponieważ inne narody inwestujące w sztuczną inteligencję, w najnowocześniejsze technologie patrzą na nas jako liderów, liderów biurokracji i regulacji, którzy niszczą swoje szanse rozwojowe, o czym jest cały raport Draghiego. Dlatego wielkie wyzwania przed nami i ośmielam się twierdzić, iż kwestia wolności internetu będzie jedną z najistotniejszych w przyszłości. Ale również na tej sali są ludzie, którzy wcale za wolnością internetu się nie wstawiają. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.